Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia oficjalnie otwarta. Uroczystość nastąpiła po długo oczekiwanym, ale i też długotrwającym remoncie budynku przy ulicy Grobelnej, do którego zaproszeni goście weszli tanecznym krokiem, krokiem poloneza. Dzisiaj brzmią fanfary, ponieważ dobrnęliśmy szczęśliwie do wspaniałego finału. Znany nam wszystkim budynek w nowej odsłonie będzie służył następnym pokoleniom utalentowanych uczniów. Dokonało się to, na co my, jako społeczność szkoły, czekaliśmy wiele lat. A budynek symbolicznie nie stracił swojej pierwotnej funkcji, ponieważ dla wielu pokoleń uczniów, nauczycieli i absolwentów szkoła stała się drugim domem, powiedziała na uroczystości dyrektor szkoły Beata Kępińska. Inwestycja okazała się bardzo trudnym czasem, ponieważ na początku zakładano, że termomodernizacja potrwa pół roku, ale w trakcie doszły jeszcze prace remontowo-budowlane, które czas zakończenia przedsięwzięcia przedłużyły do 2,5 roku.
Komplikacje były i to dużo takich niespodziewanych zwrotów akcji było, które utrudniały cały remont, no, wydłużały też czas remontu i też pieniądze chyba zwiększały koszt bardzo znacząco.
Bo ten wyniósł aż ponad 7 milionów złotych, z czego większość to pieniądze unijne. Organem prowadzącym projekt było Centrum Edukacji Artystycznej.
Możemy się pochwalić od początku, czyli od samego dachu. Mamy nowy dach z instalacją fotowoltaiczną, nowe okna, ogrzewanie, toalety, cała infrastruktura wewnątrz budynku jest odnowiona, oświetlenie również. Cieszymy się bardzo, bo to nie było wliczane w zakres prac termomodernizacji. Mamy elewację nową, nowe ogrodzenie, nowe zagospodarowanie terenu. No i chyba nam przez to jest lepiej, łatwiej, przyjemniej i piękniej, bo mamy czyściutko w szkole. Tego byśmy też nie mieli, gdyby nie te nieszczęśliwe wypadki. Także w sumie, no jakby tak podsumować wszystko, to ten czas wydłużony no jakby zaowocował w ten sposób, że mamy piękniejszą szkołę i w całości wyremontowaną.
W czasie, kiedy budynek był remontowany, kadra wraz z uczniami była na swoistym wygnaniu.
1 lutego dokładnie w 2021 roku wyprowadziliśmy się z naszego ukochanego budynku. Przyjęła nas wtedy szkoła podstawowa w Bychlewie w całości, oddając wszystkie swoje sale dydaktyczne.
I oprócz tego udzieliła nam też schronienia Szkoła Podstawowa numer 15, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni, bo w inny sposób nie dalibyśmy sobie rady. W ten sposób właśnie w takim rozproszeniu szkoła egzystowała przez 2,5 roku. To był bardzo trudny czas, ale no daliśmy radę. Te ważne egzaminy dla nas kończące drugi stopień, czyli tak zwane dyplomy, odbywały się w Muzeum Miasta Pabianic, ważne warsztaty, ważny konkurs. To wszystko też dzięki dobroci pana dyrektora Ryszarda Adamczyka, za co jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni.
Fundusze zarówno na wynajem placówek zastępczych, jak i magazynów, w których znajdowały się m.in. instrumenty, przeznaczyło też wspomniane Centrum Edukacji Artystycznej, dzięki któremu szkoła ma teraz też nowe wyposażenie.
Cieszymy się bardzo, że dzięki pomocy Centrum Edukacji Artystycznej mamy 6 nowych fortepianów, to jest dla nas duma ogromna. Mamy też nowe instrumentarium, które przy okazji się też kupowało, sprzęt multimedialny też się pojawił, więc no, mamy pięknie wyposażoną szkołę.
Na stare, odświeżone śmieci społeczność szkolna wróciła 1 września ubiegłego roku, ale trwał jeszcze remont elewacji. Skuwane były tynki, do budynku należało wchodzić od strony balkonu od ulicy Grobelnej. Do użytku całkowicie szkoła została oddana na koniec grudnia 2023 roku. O tym, jak ważną rolę odgrywa ona zarówno w edukacji, jak i w życiu, wypowiadali się w przygotowanej prezentacji nauczyciele.
W tej szkole uczyła się moja córka, a teraz uczy się moja wnuczka. W tej szkole zdobywamy nieprawdopodobną wiedzę. Tutaj uczymy się dobroci, wrażliwości, należytego spojrzenia na drugiego człowieka.
Ze szkołą muzyczną związany jestem od początku jej istnienia. Najpierw jako uczeń, a od ponad 40 lat, grubo ponad 40, jako nauczyciel. Także pamiętam wszystko. Poznałem tutaj wiele wybitnych osobowości, pod wpływem których ja sam też się kształtowałem. Zdobyłem zawód, który przez tyle lat
Podczas uroczystości dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej podziękowała przede wszystkim tym, dzięki którym doszło do tej inwestycji i budynek został wyremontowany, a przedsięwzięcie było odpowiednio nadzorowane, a także tym, którzy w czasie remontu gościli społeczność Szkoły Muzycznej w swoich siedzibach. Były też słowa gratulacji i życzeń od zaproszonych gości. Uroczystość zakończył koncert uczniów. Zrobił 25 maratonów w 25 dni. Od 4 do 28 kwietnia biegał w kilku miejscach w różnych warunkach pogodowych. Momentami sam pokonywał kolejne dystanse, ale w większości na trasach towarzyszyli mu inni, którzy w ten sposób go dopingowali, chcieli go wesprzeć w realizacji tego kolejnego istotnego dla niego projektu dla siedmioletniej Milenki Malinowskiej, u której tuż po porodzie zdiagnozowano bardzo rzadką chorobę genetyczną dziecięcego Alzheimera.
Pabianiczanin Przemek Antczak z pabianickiego klubu O co biega w ciągu 25 dni zrobił 1055 km, które zamieniły się w konkretną kwotę, która padła na oficjalnym podsumowaniu w centrum handlowym Tkalnia.
Podsumowanie na dzień 25 maja. Mieliśmy 57 757 zł i 40 groszy. I to była kwota, w tej kwocie było tak, 4000 zł z licytacji, które miały miejsce właśnie tego dnia w Tkalni. Ponad 40 tysięcy na moim subkoncie na zbiórce na Siepomaga 25 maratonów, 25 dni i kilka wpłat jeszcze było na ogólne konto Milenki Malinowskiej na Siepomaga. Także łącznie na 25 maja mieliśmy 57 757 zł i 44 grosze dokładnie. Natomiast ta kwota się zmieniła.
No właśnie, czyli dobra informacja.
Tak, bardzo dobra informacja. W dniu dzisiejszym konto ogólne Milenki Malinowskiej na Siepomaga zasiliła kwota 15 tysięcy złotych, czyli na dzień dzisiejszy zamykamy zbiórkę w kwocie 72 757 zł i 44 grosze.
Przypomnijmy, skarbonkę na siepomaga.pl Przemek założył kilka dni przed rozpoczęciem projektu 25 maratonów w 25 dni.
Można było tam wpłacać pieniążki. Większość sponsorów zresztą właśnie tam przelała środki tutaj finansowe obiecane dla Milenki.
Kto jeszcze oprócz sponsorów?
Przede wszystkim ludzie o dobrym serduchu. Mnóstwo wpłat było z mojego setnego maratonu. To były takie wpłaty, opłaty startowe za mój setny maraton. Było 250 medali, rozeszły się wszystkie.
W tej kwocie, jak wspomniał Przemek, znalazły się 4000 zł z licytacji przeprowadzonych w Tkalni podczas podsumowania projektu. Wylicytowano 5 koszulek, z czego jedną aż dwa razy, ponieważ pierwszy licytujący po wygraniu tej aukcji wpłacił zadeklarowaną kwotę i ponownie przekazał koszulkę, aby ktoś inny mógł ją wylicytować. Ta specjalna aukcja objęła również trening z biegaczem.
To były koszulki dedykowane pod ten projekt 25 maratonów, 25 dni z podpisem moim i z podpisami rodziców Milenki.
Powiemy, kto wylicytował?
Wylicytował m.in. Adrian Majsterek, czyli właściciel Tkalni. Wylicytowała na pewno żona Adriana. No i plus jeszcze Piotrek Dragon Kardas na pewno jedną wylicytował. Jedną wylicytowała, zapomniałem imienia, koleżanka mojej Agnieszki ze szpitala. Jedną wylicytował Mariusz, natomiast trening z moją osobą wylicytowała Ania Piwowarska z Łodzi, fizjoterapeutka moja też, która jedna z trzech, która tutaj mi podczas tego projektu dba o moje zdrowie.
Koszulkę wylicytował również prezydent Grzegorz Mackiewicz. 72 757 zł i 44 grosze. To kwota, która na pewno ułatwi najbliższe miesiące chorej dziewczynce.
Lek zamiennik kosztuje rodziców Milenki 8 tysięcy złotych i wystarcza na 21 dni, także miesięcznie mniej więcej na sam lek muszą rodzice wydać około 10 tysięcy złotych.
Dziecięcy Alzheimer, a właściwie choroba Niemanna-Picka typu C, to rzadka, dziedziczna choroba metaboliczna, która dotyka głównie dzieci, ale może również wystąpić u dorosłych. Bywa określana jako dziecięcy Alzheimer z powodu jej podobieństwa do choroby Alzheimera i objawów neurologicznych. To schorzenie nieuleczalne. Milenka od kilku lat przyjmuje lek, który hamuje proces rozwoju choroby.
Milenkę poznałem, właściwie nie poznałem, jak robiłem pierwszy projekt 10 maratonów w 10 dni w zeszłym roku i wiedziałem, że jest już dosyć pokaźna kwota od sponsorów. Poprosiłem, żeby to wszystko było czytelne i transparentne. Agnieszkę Jaksę z grupy wolontarystycznej Agrafka, żeby wskazała tutaj potrzebującą osobę z okolicy. No tak nasze drogi z Milenką, z rodzicami Milenki się zeszły. No i ta przygoda trwa do dziś, a ponieważ pomoc Milence potrzebna jest konstans, po prostu cały czas pomagam Milence i tutaj najbliższym.
Nigdy się nie poddawaj, na wielkie rzeczy potrzeba czasu. Ten napis, który widniał na jednym z transparentów podczas przedostatniego maratonu Przemka, mówi wszystko o realizowanym przez niego charytatywnym przedsięwzięciu.
Jestem bardzo zadowolony, no bo nie ukrywam, że tutaj celem nadrzędnym każdego tego projektu jest jak największa kwota zebrana dla Milenki. No tutaj, szczerze mówiąc, przeszła moje najśmielsze oczekiwania, te 72 tysiące ponad. Także jestem bardzo zadowolony. Myślę, że to jest fajny kierunek, żeby odkrywać nowe miejsca, pokazywać się w nowych miejscach, bo jak pokazał ten projekt, każde nowe miejsce w mniejszym czy większym stopniu zasila skarbonkę.
Jak przyznał maratończyk, wkrótce skarbonka zostanie zamknięta, żeby móc otworzyć następną podczas kolejnego biegowego projektu, a ten już w przyszłym roku.
Na pewno tych maratonów trochę dołożę, ale jeszcze nie będę mówił ile.
Niech to zostanie niespodzianką.
Tak, niech to zostanie niespodzianką.
Widząc siłę i determinację, a przede wszystkim chęć pomocy siedmioletniej Milence Malinowskiej, wierzymy, że następny projekt również uda się Przemkowi zrealizować. Jak zawsze trzymamy kciuki. Kolorowe, zdrowe owoce oraz warzywa, odpowiednio przyrządzone mięso, krzątający się kucharze w fartuszkach i czuwający nad wszystkim szef kuchni. Taki obrazek można było zobaczyć podczas wspólnego gotowania zorganizowanego w Centrum Handlowym Tkalnia przez Fundację Pomaganie jest Fajne.
Wyjątkowy, kulinarny Event charytatywny, druga edycja, gotowanie przez pomaganie dla uczniów Zespołu Szkół Specjalnych nr 5 w Pabianicach. Event polega na wspólnym gotowaniu. Menu stworzył sam pan Patryk Dziamski, kucharz wyjątkowy, który jest bardzo zaangażowany.
Udział w akcji Pomaganie przez gotowanie uczniów Zespołu Szkół Specjalnych nr 5 nie był przypadkowy. Wydarzenie to miało na celu choć odrobinę przybliżyć społeczności Pabianic problem społeczny, jakim jest wykluczenie osób niepełnosprawnych z przestrzeni publicznej. Pomimo postępów w zakresie dostępności wciąż istnieją liczne bariery społeczne, uprzedzenia i dyskryminacja. Osoby niepełnosprawne często doświadczają marginalizacji w różnych miejscach czy sytuacjach ze względu na swoją niepełnosprawność, a to prowadzi do poczucia wykluczenia społecznego, obniżonego poczucia własnej wartości oraz utrudnia zdobycie równych szans i możliwości rozwoju. Dlatego ten event to przykład łamania wszelkich stereotypów związanych z niepełnosprawnością.
Dzisiaj przygotowaliśmy tak naprawdę zabawę kulinarną. Pomaganie przez gotowanie to jest taka inicjatywa, która po pierwsze, którą ja wspieram, ja też bardzo dużo tych akcji charytatywnych wspieram, pracuję z dziećmi, pracuję też dla dzieci i często z kucharzami, czyli w projekcie Kucharze Pomagają, zbieramy środki na leczenie tych dzieciaków. No i dzisiaj taka też inicjatywa powstała.
Uczniowie Zespołu Szkół Specjalnych nr 5 gotowali w grupach pod opieką wolontariuszy.
Uczniowie ze szkoły Optima organizują czas jakby zaangażowania i pracy tych uczniów, wspierają, pomagają, nie gotują.
Kulinarne zadanie polegało na zrobieniu kilku potraw. Specjalne menu, jak wiadomo, ustalił szef kuchni, uczestnik czwartej edycji programu Top Chef Polska, Patryk Dziamski.
Mamy okres grillowy, maj, możemy tutaj pobawić się w takie proste, fajne tematy. No i wymyśliliśmy zabawę poprzez gotowanie szaszłyków i przygotowywanie szaszłyków. Także dzisiaj w menu będzie kofta wołowa, taka w stylu tureckim, a la kebab, do tego będzie sataj z indyka w przyprawach takich etnicznych, czyli Indie, Sri Lanka, już te klimaty. Polska sałatka na bazie polskich szparag z truskawkami i dla dzieci taka zabawa, szaszłyki owocowe na deser.
Potrzebne produkty do wykonania wspomnianych dań, jak i zaplecze gastronomiczne zapewnili partnerzy akcji. Jak było widać, wspólne gotowanie z szefem kuchni dostarczyło niezapomnianych wrażeń. Kucharze radzili sobie.
Super, no praca z dziećmi jest, tak jak powiedziałem na początku, jest stresująca, bo ja też przygotowując różnego rodzaju akcje, kiedy mam kucharzy profesjonalnych czy też dorosłą młodzież, wiem, że mogę od nich wymagać więcej. Z dziećmi jest tak, że dzieci nie zawsze chcą, nie zawsze jakby to jedzenie moje musi im smakować, więc tutaj jest taka Pewna granica, którą trzeba wyczuć, ale myślę, że sobie radzą świetnie i ta zabawa poprzez gotowanie na pewno wszystkim wyjdzie na dobre.
Po wspólnym gotowaniu nadszedł czas na kolejną przyjemność, czyli wspólne spożywanie tego, co zostało stworzone.
Przede wszystkim każda forma współpracy, pomocy czy też integracji jest ważna i o tym należy pamiętać. I to nie tylko na etapie gdzieś tam pokazywania się w różnych telewizyjnych programach, ale też w miejscowościach, które tego potrzebują, bo nie wszędzie telewizja dociera i nie wszędzie te środki docierają. Ja zawsze powtarzam, że pomagać należy, no bo to dobro wraca, tak? Jeżeli my pomagamy, no to ktoś nam też kiedyś pomoże, kiedy my będziemy tej pomocy potrzebowali.
A pomóc może każdy. Okazujmy szacunek i empatię dla osób z niepełnosprawnościami, tak by wszędzie czuły się komfortowo. Uśmiechajmy się nawzajem do siebie i bądźmy życzliwi.
Drużyna mistrzów powiatu pabianickiego z zespołu szkół nr 2 po zdobyciu tytułu mistrzów województwa łódzkiego w trójkach koszykarskich awansowała do finału ogólnopolskiego Licealiady. Zawody, w których wzięło udział 11 drużyn, odbyły się w Lublinie. W pierwszej fazie rozgrywano mecze w grupach. Koszykarze z Elektryka trafili w drodze losowania do grupy z drużyną gospodarzy z Akademickiego Liceum Mistrzostwa Sportowego w Lublinie, zespołem szkół nr 2 z Ełku i zespołem szkół elektrycznych z Gorzowa Wielkopolskiego. Pierwsze grupowe spotkanie nasi mistrzowie przegrywają z gospodarzami 10-15. W drugim meczu z zespołem szkół nr 2 z Ełku koszykarze Elektryka są zdecydowanie lepsi, pokonując rywali 11-4. Trzeci grupowy pojedynek z zespołem szkół elektrycznych z Gorzowa, chyba najbardziej emocjonujący w tej fazie rozgrywek, kończy się w regulaminowym czasie gry remisem 9-9 i dochodzi do dogrywki. Wygrywa drużyna, która pierwsza zdobędzie 2 punkty i to niestety była ekipa rywali. Gorzowianie wygrali ten pojedynek 11-9, a koszykarzom Elektryka, którzy zajęli miejsce trzecie w grupie, pozostała walka o siódmą lokatę w ogólnopolskim finale trójek koszykarskich. Rywalami ekipy mistrzów Pabianic w tym ostatnim meczu, jaki rozegrali w tych zawodach, byli koszykarze Liceum Ogólnokształcącego z Ostrowi Mazowieckiej. Ten pojedynek pabianiczanie bez kłopotów rozstrzygnęli na swoją korzyść, pokonując rywali 17-11, zajmując siódme miejsce w zawodach ogólnopolskich trójek koszykarskich w rozgrywkach Licealiady. Na stadionie Orła Piątkowisko odbyły się piłkarskie zawody chłopców o Mistrzostwo Powiatu rozgrywane w ramach Igrzysk Dzieci. Wzięło w nich udział 7 drużyn. Pierwszy etap to rywalizacja w grupach. Pierwszą grupę wygrała Szkoła Podstawowa z Dłutowa, na drugim miejscu uplasowali się piłkarze Szkoły Podstawowej nr 3. W grupie drugiej najlepsza była reprezentacja Szkoły Podstawowej z Ksawerowa, a na drugim miejscu znalazła się Szkoła Podstawowa nr 1 z Konstantynowa Łódzkiego. Półfinałowe mecze rozgrywane na tzw. krzyż, mistrzowie grup kontra wicemistrzowie grup przeciwnych wyłoniły finalistów i drużyny grające o miejsce trzecie. W pierwszym półfinale Ksawerów kontra SP3 padła jedna bramka. Strzelił ją piłkarz Ksawerowa, drużyny, która broniła tytułu mistrzów powiatu wywalczonego w poprzednim sezonie rozgrywek szkolnych.
Drugi półfinał, w którym zagrały reprezentacje Konstantynowa i Dłutowa, również nie obfitował w strzelone gole i tu również padła tylko jedna bramka dla reprezentacji Dłutowa. Dla odmiany mecz o trzecie miejsce SP Konstantynów kontra SP3 Pabianice obfitował w strzały, które znalazły drogę do bramki przeciwników. W pojedynku o najniższy stopień podium można było obejrzeć aż 7 goli i na dodatek wszystkie strzelili pabianiczanie. Bardziej wyrównany był mecz o pierwsze miejsce, który nawiasem mówiąc był w pewnym sensie powtórką finału z ubiegłego roku, gdzie spotkały się drużyny obrońców tytułu mistrzów powiatu z Ksawerowa i wicemistrzów ze szkoły podstawowej z Dłutowa. Pierwszego gola strzelili ksawerowianie, ale rywale z Dłutowa doprowadzili do remisu. Decydująca o zwycięstwie bramka była dziełem zawodnika Ksawerowa. Oprócz pucharu dla zwycięzców również do drużyny Ksawerowa trafiła statuetka najlepszego zawodnika. Otrzymał ją Jakub Rusak. Mistrzowie powiatu awansowali do półfinału wojewódzkiego Igrzysk Dzieci, który rozegrany zostanie 4 czerwca w Byczynie koło Poddębic. Siatkówka plażowa to przedostatnia dyscyplina w ramach Licealiady, w której w tym sezonie współzawodnictwa sportowego szkół Młodzieżowy Dom Kultury zorganizował zawody o Mistrzostwo Powiatu. W Lewitynie na piaszczystych boiskach w kategorii dziewcząt walczyło 6 drużyn reprezentujących zespoły szkół nr 1, 2 i 3, pierwsze i drugie liceum oraz zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie. Jednosetowe mecze do 21 punktów rozgrywano w pierwszej fazie zawodów w grupach. Grupę A wygrały siatkarki z Widzewa, a na drugim miejscu uplasowały się reprezentantki zespołu szkół nr 2, czyli Elektryka. W grupie B triumfowały siatkarki zespołu szkół nr 3, a drugie miejsce zajęła ekipa drugiego LO, obrończyń tytułu mistrzyń powiatu wywalczonego w ubiegłym roku. Te cztery drużyny w kolejnym etapie walczyły w półfinałach na tzw. krzyż, mistrzynie grupy z wicemistrzyniami grupy przeciwnej. Te rywalizacje wygrały drużyny z grupy B. Drugie liceum pokonało Widzew 21-5, a zespół szkół nr 3 wygrał z zespołem szkół nr 2 21-14. Tym samym kolejne mecze o trzecie i pierwsze miejsce były powtórkami pojedynków rozegranych w fazie grupowej, a przegrane drużyny miały szansę na rewanż. Ani w spotkaniu o najniższy stopień podium, ani o mistrzostwo powiatu te szanse nie zostały wykorzystane. W pojedynku o trzecie miejsce siatkarki Widzewa ponownie pokonały rywalki z Elektryka 21-14, wcześniej 21-16. Z kolei w walce o miejsce pierwsze drużyna zespołu szkół nr 3 również poprawiła wynik grupowy z pojedynku z drugim liceum, kiedy to wygrała 21-18, a w finale 21-11. Do półfinału wojewódzkiego, który odbędzie się 4 czerwca na naszych boiskach piaskowych w Lewitynie, awansowały mistrzynie powiatu z zespołu szkół nr 3 i wicemistrzynie z drugiego liceum.
W zawodach w siatkówkę plażową rozgrywanych w ramach Licealiady w grupie chłopców rywalizowało 6 reprezentacji pierwszej i drugiej liceum, zespoły szkół nr 1, 2 i 3 oraz zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie. Mecze rozgrywano do jednego wygranego seta do 21. W pierwszej fazie rywalizowano w grupach, z których do półfinału awansowały po dwie drużyny. Z grupy A obrońcy mistrzowskiego tytułu z ubiegłego roku, siatkarze zespołu szkół nr 2, czyli Elektryka, którzy wygrali grupę, oraz zespół Mechanika. Grupę B wygrała ekipa drugiego liceum, a na drugim miejscu uplasowała się drużyna pierwszego liceum. Kolejny etap to półfinały, gdzie zagrali zwycięzcy grup kontra wicemistrzowie grup przeciwnych. W pierwszym półfinale lider grupy A, zespół szkół nr 2, pokonał pierwsze liceum 21-15. Drugi mecz również zakończył się wygraną zwycięzcy grupy B. Siatkarze drugiego LO wygrali z zespołem szkół nr 1 21-9. Przegrane zespoły zagrało miejsce trzecie. Skuteczniejsi byli siatkarze zespołu szkół nr 1, a mówiąc popularnie Mechanika, którzy pokonali rywali z pierwszego ogólniaka 21-10. Pojedynek finałowy był, można powiedzieć, powtórką ubiegłorocznej walki o pierwsze miejsce. Rok temu siatkarze Elektryka pokonali rywali z drugiego liceum, zdobywając tytuł mistrzów powiatu. W tegorocznej rywalizacji zespół z drugiego LO wziął rewanż za ubiegłoroczną porażkę, wygrywając finałowy mecz 21-11. Mistrzowie z drugiego liceum i wicemistrzowie z zespołu szkół nr 2 reprezentować będą powiat pabianicki w półfinale wojewódzkim. Te zawody, tak jak w kategorii dziewcząt, rozegrane zostaną 4 czerwca na boiskach w Lewitynie. Kolejne zawody piłkarskie o Mistrzostwo Powiatu, które w ramach rozgrywek międzyszkolnych zorganizował Młodzieżowy Dom Kultury, odbyły się w grupie Igrzysk Dzieci. Na bocznym boisku Mosiru rywalizowały dziewczęta. W zawodach wzięły udział 4 reprezentacje ze szkół podstawowych nr 16, Świętego Wincentego a Paulo, Piątkowiska i Kazimierza. Drużyny zagrały systemem każdy z każdym. Po pierwszych 4 meczach na czoło stawki wyszły dwie reprezentacje Szkoły Podstawowej z Piątkowiska, która wygrała z Apaulo 3-0 i Kazimierzem 2-0 oraz Szkoły Podstawowej nr 16 po wygranych z Kazimierzem 5-0 i Apaulo 2-1. Tym samym tak się złożyło, że dwa ostatnie mecze rozstrzygały o trzecim i pierwszym miejscu w zawodach. W pojedynku o najniższy stopień podium między drużynami Szkoły Podstawowej z Kazimierza i Szkoły Podstawowej Świętego Wincentego a Paulo z Pabianic nie padła żadna bramka, ale trzecie miejsce zajęły piłkarki Apaulo z lepszym bilansem strzelonych do straconych bramek. W meczu o pierwsze miejsce SP Piątkowisko kontra SP16 padły dwa gole i oba zdobyły futbolistki z Piątkowiska, które awansowały do kolejnego etapu zawodów w piłkę nożną w ramach Igrzysk Dzieci. Drużyny otrzymały dyplomy, a do zwyciężczyń powędrował puchar, który odebrała kapitan drużyny z Piątkowiska Alicja Stasiak, jednocześnie nagrodzona statuetką najlepszej zawodniczki. Mistrzynie z Piątkowiska reprezentować będą nasz powiat w półfinale wojewódzkim, który rozegrany zostanie w Uniejowie 4 czerwca.
Mistrzowie powiatu pabianickiego w piłce nożnej ze szkoły podstawowej z Ksawerowa po zdobyciu pierwszego miejsca w półfinale wojewódzkim Igrzysk Młodzieży Szkolnej awansowali do kolejnego etapu rozgrywek. Finał wojewódzki, w którym zagrało 6 drużyn, został rozegrany w Sieradzu. W pierwszym etapie rozgrywano mecze grupowe. Nasi mistrzowie trafili w drodze losowania do grupy z drużynami ze szkoły podstawowej z Moszczenicy i szkoły podstawowej nr 202 z Łodzi. W pierwszym meczu Ksawerowianie byli zdecydowanie skuteczniejsi od rywali z Moszczenicy, wygrywając 5-2. W drugim meczu z Łodzianami do przerwy drużyna z Ksawerowa wygrywała 2-1, jednak w drugiej połowie przeciwnicy zdobyli 3 gole i mistrzowie powiatu pabianickiego przegrali to spotkanie 2-4. Jak się później okazało, remis z Łodzianami dałby piłkarzom z Ksawerowa pierwsze miejsce w grupie i awans do finałowego starcia, a tak pozostała walka o brązowe medale. Przeciwnikami Ksawerowian w walce o trzecie miejsce w województwie była drużyna szkoły podstawowej nr 1 z Pajęczna. Ten pojedynek miał dwa oblicza. Zdecydowanie lepiej rozpoczęli walkę o brąz rywale z Pajęczna. Prowadzili 3-1, ale mistrzowie powiatu pabianickiego w końcowych 3-4 minutach pokazali klasę. Najpierw doprowadzili do wyrównania, by w końcu postawić przysłowiową kropkę nad i, strzelając jeszcze jednego gola i wygrali ten pojedynek 4-3. Ksawerowianie nie ukrywali radości z takiego obrotu sprawy.